Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Nagrywa się? Tak, nagrywa. Dobra. Ym, więc sobie dzisiaj pogramy w Brawl Stars. No, porobimy może jakieś wyzwania. Hmm. Wygraj, wygraj trzy razy na przykład Brokiem. Okej. Zrobimy na razie te wyzwanie. Może jedno wyzwanie na odcineczek. O, neon znik jeszcze mamy, więc PogChamp. Aha, oni tam siedzą ze ścianą, dobra. Kurde, ale jak ona mnie dosięgła, no? Już rozjaśniam troszkę ekran. Nie! No jak? Kurczaki. No, czemu mi się ekran ściemnił? Bardzo przepraszam. Ło. Musi, muszą pokonać tego bóla. Dobra. Nie. Dobra, rozwaliłem. Ale ten kar strzelił samobója, no. O Jezus, chociaż nie mam, mamy tylko minus trzy, dobra. Więc pierwsza gierka poszła właśnie o tak. Więc sobie może zagramy jakieś inne wyzwanko teraz. Yy, na przykład to, bo mam troszkę tego zrobione, te wy-, mam troszkę te wyzwanie zrobione, więc sobie je może na dzisiejszym odcineczku dokończymy. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę pod tym filmikiem oraz subika z dzwoneczkiem, żeby dostawa-, żeby dostawać powiadomie-, powiadomienia i po prostu no i będzie lepiej. Bo teraz troszkę mam zły czas na YouTubie. I teraz no troszkę jestem smutny, bo zeszłem na siedemdziesiąt dziewięć subskrypcji, a mieliśmy osiemdziesiąt jeden. Bardzo mi przykro. To właśnie jeszcze tego nie zrobił, więc zasubskrybuję, więc będziemy mieli znowu osiemdziesiąt subskrypcji i będę bardzo szczęśliwy.
Dla was to jedno kliknięcie, dla mnie to bardzo dużo, więc... Więc właśnie możecie zostawić subika i ławeczkę. dziesięć łapeczek nagrywam kolejny odcineczek z Brawl Stars. Więc bardzo jestem zadowolony, bo wczoraj w jeden dzień wbiliśmy dziesięć łapeczek, więc może dzisiaj damy radę dwanaście łapeczek dobić, więc... Ale dziesięć łapeczek to jest kolejny odcineczek, a dwanaście łapeczek to po prostu bardzo bym wam dziękował, jakby było właśnie taki wyniczek, że dwanaście łapeczek do, do no w dwadzieścia cztery godziny, czyli do jutra do szesnastej trzydzieści albo do dwudzie-, do dwudziestej czwartej na przykład będę sprawdzał, więc bardzo bym was prosił. osiemdziesiąt dwa H P, pozdro. W ogóle ja tu nie gadam o grze o Brawl, o Brawl Stars, tylko tak ogólnie sobie gadam i gadam. cztery minutki się nagrywa, więc jeszcze chciałbym powiedzieć, że będzie... Yy, jak to? Będzie miniaturka? Nie, jak to się mówiło? Kurde. No jak rozpoczyna się filmik, to będzie taka jakby miniaturka, więc... O kurde, Karol ultem no nie jest po nas. Może jeszcze zadam coś temu Karlu. Tak, zadam, zadam. Chyba zadałem troszkę, ale nie wiem, nie jestem pewny. Dobra. Go team. Zaraz może sobie zagramy nie zadymkę, ale duo. Więc... Za niedługo będzie odcinek, yy, że usuwam, będę usuwał moje wszystkie filmy. I po prostu będzie tak, że po prostu usuwam wszystkie filmy. Dwa, jeden albo dwa sobie zostawię tak dla pamięci, te fajne, na przykład tra-, y, trafiłem Sandy. To sobie ten odcinek akurat zostawię, ale na przykład inne odcineczki to więc... Kurde, Karl sobie nie poradzi, tak myślałem. Au, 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 X D. Dobra, może jedną gierkę chociaż nam się uda wygrać. O kurde, po co ja do Jackie podchodzę na blisko, to ja nie wiem. No i niestety przegraliśmy tą gierkę. Jeszcze nie zrobiliśmy wyzwania Rico, ale bardzo spadam teraz pucharkami. Ciężko mi troszkę wbić.
dwieście pięćdziesiąt punktów dostaniemy za to, czyli otworzymy najprawdopodobniej, jak to zrobimy, to ojoj. Jak zrobimy te wyzwanko, to dzisiaj odbierzemy jeszcze sobie właśnie, tak sobie w farze. No właśnie odbierzemy sobie punkty mocy pięćdziesiąt. Nie wiem kogo, bo zaraz wam coś pokażę. Jakbym miał bardzo dużo monet, to bym zrobił wielkie ulepszanie postaci. Ale... Ale nie, chyba. Bo nie mam dużo monet, wiecie. Tam jest mój teammate, więc o spoko, mamy pięć powerków. Więc PogJump. Dobra, zadajemy coś przeciwnikom, łapam. No nie no, gruby ninja, no spadaj. O kurde, Primo! O kurde, Primo. Kurde. A ja wziąłem tego cuba. Kurde. A niestety mi się nie udało przeżyć. Frank tu najprawdopodobniej zginie. Tak jest. Ale myślę, że jeszcze wyzwanie nie będzie zrobione Rico. Tak jest. A jeszcze wyzwanie Rico nie jest zrobione, więc zrobimy te wyzwanie. I na dzisiaj to będzie koniec w tym odcineczku. Mam pomysł. Y, piszcie w komentarzach na przykład. Y, będę tylko tym y, przypinał serduszka, co, napi- co napiszą w komentarzach challenge, jaki mogę wykonać w Brawl Stars, czy może w innej grze, wiecie? To bardzo bym was dziękował, bo akurat nie mam co nagrywać, Brawl Stars mogę tylko nagrywać, więc bardzo bym was prosił, żebyście właśnie powiedzieli, jaki challenge mogę zrobić. Kurde, nie żyję, albo żyję. Dobra, PogChamp, my to wygrywamy z Coltem, nie? Tu gdzieś byli rywale, tak, tam są. Co ty tu, Brock, myślisz? Więc, no akurat druga rundka solo będzie dla nas szczęśliwa. Albo i nie. Albo i tak. O kurde, mam... O kurde, on mnie zaraz zabije. Albo sam by... O, Brock! O kurde, jest po mnie. A Brock idzie do burzy, więc podjeżdżamy tego Karla.
Nie mogę się dać zabić. Będzie... Może... Dobra, jest. Więc druga gierka solo jest oczywiście wygrana. I zrobiliśmy wyzwanie Rico, więc na teraz się żegnam z wami. Do zobaczenia w następnym odcineczku z Brawl Stars. Akurat piszcie właśnie challenge. No do Tika sobie weźmie, bo nie wiem do kogo. To narka.